Halo, halo kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie wraz z Karoliną
Hejka.
w nowej grze, w nowej serii na naszych kanałach, ponieważ seria będzie prowadzona na naszych dwóch kanałach, raz u mnie, a raz u Karoliny.
Tak jest.
Gra jest to Overcooked dwa. Mieliście okazję ją poznać <laughs> u nas na, na live'ach, które nam na prawie live'ach, które niestety nam nie, nie wypaliły, ale myślę, że w maju już to powoli ogarniemy i będziemy też streamować tutaj z tej gry.
<laughs> Na prawie live'ach. <laughs> Jest. Taki mamy plan przynajmniej.
Tak, taki jest plan.
<laughs>
No, ale jak na razie to będzie seria. Jeżeli chodzi o pojawianie się filmów, to dzisiaj jest jeden odcinek u mnie, jutro jest odcinek u Karoliny.
Mhm, tak.
A co dalej, to tak naprawdę będziemy informować Was na naszych Instagramach, bo nie chcemy ustalać jakiegoś konkretnie, konkretnego dnia, jeżeli chodzi o, o tą serię. Będziemy nagrywać, jak będziemy miały czas i chęci. Znaczy chęci są, nie?
Dokładnie.
<laughs> Czasami po prostu gorzej jest e, z czasem.
Tak. <laughs> Czasem.
Ale dobra, już sobie tutaj e, przejdziemy do gry.
Tak, lecimy. Ogólnie fajna gierka, bo my już troszeczkę pogrywałyśmy sobie.
Tak, już prywatnie mamy trochę, trochę obeznane jesteśmy w temacie.
Tak, jesteśmy, jesteśmy. Ogólnie kupiłyśmy z Kasią na promce na Steamie sobie. I tak polujemy na gry różne, różnorakie.
Tak, teraz sprawdzamy, co tam proponują.
Mamy w planach więcej gier, przynajmniej tak, tak zakładamy sobie.
Mhm.
<laughs> Zobaczymy, co to wyjdzie.
No, jakieś tam mamy upatrzone, czekamy, co tam będzie na, na promocjach. Chociaż tej tak teoretycznie nie miałyśmy upaczonej, nie? Ja gdzieś tam kiedyś wspomniałam, ale...
Nie. Się tak trafiła znienacka.
No właśnie. Dobra, tutaj jesteśmy w jakimś zamku i jest pan Cebula, który jest jakby naszym wodzem <laughs> chyba, nie?
Cebulowe Królestwo.
Tak.
<laughs> On mówi nam, co mamy robić.
No.
I ten, i pies jego też.
Piesek szczeka sobie.
Tak. Ogólnie myślę, że tą grę możecie kojarzyć z YouTube'ów, bo tam już niektórzy dodawali odcinki.
Mhm.
Trochę się pojawiło, jakiś taki był szał na nią, jak ona, bo ona w sumie jest chyba świeża ta gra.
A ja właśnie nie wiem.
Dość.
Ja tylko widziałam chyba u Tuli i u Oski, że one nagrywały, ale tak...
One to w ogóle nagrywają chyba jeszcze w sumie teraz na bieżąco, nawet nie wiem czy nie.
No, chyba tak, chyba tak.
No, ja wcześniej widziałam u jakichś takich większych YouTuberów, oni chyba jakoś tak w tamtym, pod koniec tamtego roku widziałam, że taki był boom chyba na tą grę. Także.
No. Jestem ciekawa, co powiecie nam o tej grze, jak my w nią lamimy. <laughs>
<laughs> Bo troszkę, <laughs> no, są wzloty i upadki.
Tak.
<laughs> Ale dość fajne, takie właśnie do pogranie z kimś, nie? Jak nie lubicie sami siedzieć tak z kimś właśnie się połączyć, pogadać, pograć, to naprawdę spoczko, można się pośmiać.
Mhm. No bo samemu to jest bez sensu tak naprawdę, moim zdaniem przynajmniej.
E, no, bez sensu samemu grać w nią.
E, tutaj ta pierwsza plansza jest taka bardzo, bardzo prosta.
Taka bardziej na wyczucie gry i o co tu chodzi.
No właśnie, na takie ogarnięcie. My już parę, parę plansz sobie tutaj przeszłyśmy prywatnie, więc mniej więcej będziemy wiedzieć, o co chodzi.
Ogólnie chodzi o gotowanie.
No. I do, do, o dogadanie się ze sobą, nie?
<laughs> Macie też o taką współpracę, nie?
E, no, tak właśnie.
Zespołową. I mamy taką planszę i po prostu musimy robić jedzonka, które nam po prostu gra daje.
Tak, ja jestem rekinem, a Karolina jest myszką.
Tak. No i to jest fajne, że te plansze są naprawdę różnorodne i tutaj jest, nie ma nudy, cały czas coś się dzieje, dosłownie się dzieje.
Mhm. Tak.
Zobaczycie to w sumie na dalszych odcinkach czy dalszych planszach, <laughs> że no nie da się nudzić, nie da się nudzić tutaj.
No i zaskakują te plansze, nie? Idziesz i coś tam sobie robisz, a tu nagle boom i po prostu zmienia się wszystko na planszy, także fajnie.
Mhm. Boom. <laughs> Cała, mhm. Cała plansza, no. Ale dość ciekawa, wydaje mi się ta gra. No właśnie taka typowa, jak chcemy pograć z kimś, nie?
Mhm.
To taka fajna dość, wydaje mi się. I można grać chyba tutaj w max, nie wiem ile, cztery osoby, tak mi się wydaje.
Ja zrobiłam chyba cztery, też mi się tak wydaje.
No. Także. Ja w ogóle myślałam, że może właśnie jak ktoś, e, ktoś z widzów ma e, tą grę, może byśmy mogły zrobić kiedyś też takie pogrywanie z widzami na Steamie, znaczy na Steamie, na streamie, na live, na, na live'ie.
No. Tak, to też jest fajny pomysł na live'ie zrobić, no.
No bo ja pisałam na Instagramie, czy ktoś ma, to tam chyba do mnie napisały te osoby, że mają tą grę.
O, widzisz.
I, i po prostu myślałam, że nawet może tak nie tyle co na odcinku, ale na jakimś live'ie.
No, to jest fajny pomysł.
Także dajcie znać, jak gracie, jak macie, albo co.
Jak macie chęć z nami pograć.
I też właśnie jak macie chęć, to też zadawajcie nam pytania pod tym filmem i pod moim filmem i pod tym. Właśnie takie pytania do nas po prostu na tych odcinkach byśmy mogli wam, mogły wam odpowiadać sobie na przykład.
No, pogadać sobie.
Pogadać, odpowiedzieć na jakieś pytanka i w ogóle, i w ogóle. <laughs>
No, będzie, no, sobie wcześniej tam chwilkę naszykujemy przed nagraniem i będziemy mogły... Chociaż to trzeba mieć podzielność uwagi, ale... Mm.
Może damy radę, może po prostu tak trochę dla was będzie ciekawiej, bo
Tak.
jednak, ale ta gra no taka jest przyjemna, mi się wydaje, że
No. Taki straszny zeżeracz czasu też trochę.
mhm. O, to to naprawdę.
No. Bo ciężko wyczuć w ogóle, ile się gra tak naprawdę.
I tutaj macie, jak widzicie, macie czas i macie punkty i trzeba tę um, jakąś określoną liczbę punktów zdobyć, żeby zdobyć gwiazdki, czyli takie typowe chyba dla takich gier, mi się wydaje.
Tak. No, my staramy się robić wszystko na trzy gwiazdki. Na pewno na początku będzie nam to wychodzić. Potem w dalszych etapach jest <laughs> o wiele trudniej.
No, troszkę.
No i właśnie jeżeli chodzi o planszę, to, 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 to będziemy sobie chyba przechodzić każdą po razie tutaj na odcinkach, a najwyżej potem, tak, nie zanudzić jedną planszą, a najwyżej potem prywatnie sobie dogramy do tych trzech gwiazdek.
Mhm. Tak, żeby was nie męczyć, nie? Mhm.
Teoretycznie nie, nie musimy mieć tych trzech gwiazdek, ale my sobie tak po prostu ustaliśmy, bo tą jedną gwiazdkę z reguły nie jest ciężko zdobyć, więc takie trochę za proste.
Ustaliłyśmy.
Myślę, żeby było.
No. Tak. Taki sobie ustalmy cel w tym właśnie, w tej serii, żeby zbierać wszystkie gwiazdki.
Właśnie, no.
I żeby wam pokazać w sumie tych plansz jak najwięcej, jeżeli ktoś jest ciekaw.
No, bo mogłoby być tak, że na jednym odcinku byśmy przechodziły jedną planszę tylko pięć razy, a...
No, a to by była już całkiem nuda.
<laughs> No.
<laughs> A tak ustaliłyśmy, że będziemy przechodziły tak trzy plansze na odcinku, nie?
No, tak mniej więcej. Możecie też dać znać, jakie długie odcinki byście y, chcieli u nas tutaj oglądać sobie.
Mm.
Czy raczej takie dwadzieścia minut, czy trzydzieści. Jedna plansza to chyba cztery minuty są, nie?
No, coś takiego. Chyba już, co?
Ej, właśnie, idziemy. A to do niego, czy nie?
Nie wiem, stąd.
Tu. Okay. No i to wprowadzenie się tak naprawdę teraz skończyło i zaczyna się podróż.
<laughs> Takim busikiem.
Tak.
<laughs>
Dzisiaj ja jestem kierowcą. No i trzysta na trzy gwiazdki. No te początki nie są trudne, tym bardziej jak już troszkę się ma opanowaną tą grę, więc no nie wiedziałyśmy.
I mniej więcej się wie, o co chodzi, bo my pierwszy raz grałyśmy, to <laughs> o co chodzi. Sushi będziemy robić, dobra. Ja krewetki, ty rybkę.
A na razie nie ma krewetek, uważaj.
A.
Właśnie, bo jak się też źle poda, nie to co oni chcą, to, to właśnie ucina nam punkty.
Punkty, tak.
A potem jak już jest tak dużo rzeczy do zrobienia, to jest naprawdę bardzo prosto się pomylić i dać coś, czego oni w ogóle nie chcą od nas.
No i pogubić się.
Są pożary,
No.
są dramy. <laughs>
<laughs> Później to i, i trzeba talerzy pilnować i myć.
Tak, właśnie.
I, i naprawdę milion rzeczy do zrobienia naraz. Tak no. O właśnie, trzeba mieć talerz, żeby wydać rybkę.
No.
<laughs> Także no. To na początku takie, wiecie, stopniowo trzeba się przyzwyczaić do gry.
Tak.
A później będzie ciekawiej.
O, no kurde. Potem właśnie najlepiej jest sobie też ustalać, y, co która z nas robi. Czy tam ryż, czy jakieś inne rzeczy.
No, bo też trzeba mieć strategię.
Tak, właśnie.
<laughs> Co oni tak tą rybę żrą? A dobra, mają krewetkę. Proszę bardzo, proszę bardzo. Tu jeszcze nas...
W ogóle same ogony oni chyba żrą. <laughs>
No, na surowo tutaj. Później będziemy, będzie gotowanie, smażenie, na parze, no także to wiecie.
Tak, smaży. Na parze.
Nie jest tak łatwo, nie martwcie się. Jest to robić później.
Są jeszcze takie te dodatkowe, nie? Plansze, co mamy.
Tak, bo były właśnie za darmo do pobrania. Takie, o sorry, dałam złą, zagadałam się.
No i tam jeszcze w ogóle nie wchodziłyśmy w tamtą, więc myślę, że może nie, nie jutro u Karoliny, ale może na następny raz byśmy sobie tam weszły i zobaczyły, co tam dają.
<laughs> Na następny raz. No i pokazały wam właśnie, jakie tam są, bo to są takie jakby chyba takie dodatkowe mapy, mi się wydaje.
Tak. No chyba tak. No właśnie nie, w ogóle nie sprawdzałyśmy tego, także...
O co tam chodzi, ale było za darmo, to pobrałyśmy.
No <laughs> jasne, że tak.
<laughs> Jakieś dwie dodatkowe, tak jakby, nie wiem, czy to dodatki, czy co to.
No jakieś chyba D L C, nie wiem.
No.
Mapki po prostu chyba.
No, też mi się tak wydaje, więc będziemy musiały to sprawdzić i najwyżej wam pokazać. Oj. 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 <laughs> Coś tu się stanęło.
Tam talerz poszedł.
No. Rybcia, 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 rybcia. Dobra, dawaj, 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 dawaj.
No i tam było trzysta, tak? Na trzy gwiazdki, a my już mamy osiemset, także...
osiemset, no. Ale w sumie jak ktoś nie zna gry, to tak na sam początek taki to spoczko.
Tak.
Spoczko sprawka. O, i proszę bardzo, jak pięknie.
No.
I tutaj jak się przechodzi, to się ten, y, dostaje jakichś tam nowych kucharzy, w sensie tacy, takie nowe postaci, że możecie sobie nimi latać.
Tak, tak, tak. Mhm. Chociaż my jesteśmy wierne tym dwóm postaciom, nie?
Tak, no.
Jeszcze nie zmieniałyśmy, ale może w sumie z odcinkami jakoś tam, jak coś fajnego dostaniemy, to
No. To będziemy zmieniały, żeby wam...
czterysta dwadzieścia.
A co to dla nas? Co to dla nas?
Tak, widzę jakieś gary, to chyba będzie ryż, no ryż.
No i tutaj na przykład musimy już gotować ryż. I też trzeba tego pilnować, bo może być pożar.
No, nieraz był.
<laughs> Gorąca kuchnia. My już to przerabiałyśmy. <laughs>
No. Ale też nie, nie, nie jesteśmy jakimiś specami, także nie znamy jeszcze tej gry na pamięć ogólnie, więc weź tam wyłącz.
Co ty już zrobiłaś? O nie, nie, nie. Ona... To jest dość... Taka gra, że naprawdę ona ma trudne te poziomy niektóre.
No.
To nie jest takie, wiecie, hop-siup jak teraz. Naprawdę.
Bardziej wydaje mi się, że właśnie z tego, co tutaj parę razy grałyśmy, to nawet jak się parę razy przechodzi jedną planszę, to i tak ona zaskakuje, nie?
Ryba leży. No, no. To tak. Czekaj, ty wzięłaś... A ten ryż jeszcze się nie ugotował? Dobra, na talerz, na talerz.
A kurde, puściłam. No.
A tutaj jeszcze właśnie nie trzeba zmywać, bo potem jeszcze będzie tak, że te talerze to trzeba będzie zmywać.
Tak, właśnie.
Także
I smażyć.
smażyć rybę na przykład. I t p, i t d.
Aha, tutaj się jeszcze pokazują te talerze, dobra.
No, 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 właśnie mówię, nie trzeba jeszcze zmywać, także pół biedy. Dobra, ryż wstawiony. Te ludzi, ludzi, te ludziki takie chodzą mi tutaj <laughs> pod nosem.
No właśnie, przez sam środek łażą.
Cyk, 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 cyk. Halo, talerz mi potrzebny, a tam nie dają talerza. Dobra. Cyk. Patrz, jak pięknie.
Kurde, ale dużo tych zamówień tu mamy. Gdzie są te talerze? Ej.
Wszystkie talerze, co tutaj masz. Wszystkie talerze, co masz, to są już z, z ryżem.
A, tak pięknie naszykowałaś.
Widzisz? Się postarałam.
Kurde, no normalnie pomoc pierwsza klasa.
<laughs> No. Wiesz, już nie takie całkiem byle co.
No.
<laughs>
Idź, babo.
Perfekcyjny kucharz ze mnie.
Gwiazdki Michelin się posypią.
Mogę ryż gotować.
No i zmywać. <laughs>
No i zmywać też. To przeważnie takie rzeczy robię, typu gotuję ryż, zmywam, a Kasia wydaje wszystkie dania.
No. Tak. Ale nie, bo ja też czasami zmywam.
<laughs> No taki jest najczęstszy, najczęstszy scenariusz.
No, tak jest.
<laughs> Także no ja jestem pomoc kuchenna.
<laughs>
<laughs> Tak bym to nazwała.
Może awansujesz.
No zobaczymy, może się...
A jeszcze latasz z gaśnicą.
A, no to, no to pomoc kuchenna, no jeszcze taki strażak sam trochę.
No, trochę tak.
<laughs> Dobra, siedem sekund to już nam się nie ugotuje nic, ale... Ale, ale, ale... Możemy spróbować.
Tak.
No i dobra, ile mamy? osiem, oh my gosh, Boże, jaki perfekcjonizm.
No. To co? Te dwie plansze dzisiaj, nie? Trzy w sumie.
A już trzy, o matko Boże, kiedy to minęło? No tak, bo u mnie na odcinku jeden myślnik trzy będziemy grać, to tutaj już trzy przeszłyśmy.
No, strasznie szybko.
Faktycznie. No tak.
No, no to słuchajcie, to jest taki krótki odcineczek u mnie.
<laughs>
E, jutro u Karoliny zaczniemy sobie tutaj jeden i trzy.
Tak.
Oczywiście link do, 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 do kanału Karoliny będzie w opisie dla tych, którzy jeszcze nie znają, ale myślę, że wszyscy znają.
No, No nie wiem, teraz to nie wiem.
E, tu jakieś gołębie latają, idźcie mi stąd.
<laughs>
No.
Poleciały. No, także kolejna część jutro u mnie i później po prostu będziemy was na bieżąco, myślę, że informowały, czy na, czy na Instagramie, czy gdzieś, no, także.
No. Na Instagramach, nie?
Także jak zobaczymy jeszcze, czy wam się spodoba w ogóle ta gra.
No. Tak.
Dajcie znać koniecznie, czy wam się podobało.
No. Czy mamy nagrywać, czy mamy po prostu dać sobie spokój i grać prywatnie? <laughs>
Tak, czy jednak powiecie, że nie, weźcie, wyjdźcie stąd, czy raczej wam się spodoba.
No.
Takie myślę, że takie oderwanie się tak sobie od tych Simsów, no.
Od Simsów, no. Dobra, no to co, czekamy na wasze komentarze, na wasze opinie, jak wam się podoba gra, jak długie odcinki byście y, chcieli. No bo tak naprawdę jest to dla nas ważne, bo nie wiemy, czy raczej y, nagrywać takie dwadzieścia, trzydzieści minut, no raczej więcej to chyba, chyba nie, nie?
Tak. No nie, ale chodzi o to, czy właśnie byście chcieli trzy plansze, czy może cztery, czy ile, no, czy dwie w ogóle, czy nie wiem.
No. O, właśnie, no. Bo te trzy to chyba tak raczej szybko tutaj mi przeleciały.
No.
No ale dobra, zobaczymy, co, co, co wy nam powiecie, bo to, to w sumie od was zależy, bo to wy oglądacie.
Mhm. My tylko gramy.
No, to my tylko gramy, my możemy grać dużo plansz naraz. <laughs> No.
<laughs> Cztery godziny albo dwie.
Tak. Dobra. To co, kochani, będziemy się żegnać. Zapraszam jeszcze raz na, na jutro na odcinek do Caroline.
Do mnie. <laughs>
Tak, no i życzymy Wam dużo, dużo y, zdrówka przede wszystkim i co? Pa, pa!
Pa, pa.